Witam wszystkich, witam wszystkich, tu Masterzik, ze mną jest mój kumpel KenDrift.
A gdzie?
A dzisiaj ch- chciałbym zareklamować serw.
Witam cię.
Mm, powiedz o nim. Nie, jak tego. Przywitaj się pierw.
E, co?
Przywitaj się.
No, cześć, cześć.
No i powiedz, em, o co ci chodzi w ogóle, nie? Tak wiesz. O serwerze powiedz i w ogóle.
No. Co? Cię nie słychać.
Napisałem ci.
Głośniej sam mikrofon, bo ja cię nie słyszę.
Napisałem ci na tym tym. Na G T A.
Hmm.
No, wiesz.
Jest fajny. No.
Ale, ale ten, ten o co chodzi?
Ma, ma trzy dni.
No ma trzy dni, to jest...
Ma trzy dni, są różne frakcje, praca.
No i ja, ja jestem em, jako taksi, za niedługo może Ken da mi admina, tak?
Yy,
Nie mylę się?
tak.
No.
Oczywiście można rozłożyć towary.
No. I, i, i jak będziecie grzeczni, to...
No. Można pracować.
Jak będziecie grzeczni, to na początek damy wam taksi, co? Może.
No.
No, tak wiecie.
Dobrze.
Będziecie się tak odzywać dość do admina i w ogóle, to możecie dostać taksi.
Tak.
No. A więc I P będzie w opisie.
No.
Mm, komentujcie.
Tak.
I no właśnie, subskrybujcie.
Subskrybujcie.
Żegnamy was.
Tak.
Dzięki za oglądanie.
I zapraszam na serwer.
No, dzięki za oglądanie. Widzimy się może potem. Nick podam w opisie. Okej, czekajcie. Płynę.